A ile pan obrabiał tą z maszyną?
W tej chwili około dziesięć hektarów.
Aha. I
Głównie kapusta biała, kapusta pekińska, kapusta czerwona. No i wczesne, brokuł, kalafiora było mnie dużo w tym roku. Tak, maszyna spisywała się bardzo dobrze. Warunek jest, żeby pierwsze, pierwsze obsypywanie zrobić jak najwcześniej jest to możliwe, bo kiedy robiłem powiedzmy tam na jednej działce około dwa tygodnie po posadzeniu, to już te chwasty nie wszystkie zostały zlikwidowane i część z nich rosła, no i trzeba było motyczkować. Pielnikowałem trzy razy. Za każdym razem dawałem nawożenie tylko pod korzeń, nie, nie dawałem posypowego. Kapusta po, teraz po okresie wegetacji urosła gdzieś w granicach dwa i pół do trzech kilogramów główka, czyli taka typowo handlowa. Sadziłem w rozstawie sześćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć i odległości rządka od rządki, znaczy sadzonka od sadzonki czterdzieści pięć centymetrów. Co jeszcze? Pracuje się bardzo szybko tą maszyną, to jest plus. Robimy to no, efektywnie. I co jeszcze, no, ten rok był bardzo specyficzny, bo bardzo długo trwała susza, powodowała, że przez około dwa miesiące roślina w ogóle nie rosła. Praktycznie ona stała w miejscu. I ze względu na ten fakt pielnikowania, no nie wiem, nie wiem jak u sąsiadów, bo jeszcześmy nie rozmawiali co do tego, jak, jak u nich plony, no ale ja w tej chwili, tak w przeliczeniu na hektar mam plon około siedemdziesiąt ton z hektara.
to dużo.
To jest bardzo dużo.
Jak na ten rok.
Na ten rok to jest rewelacja. Tak, to jest plon w średnim dobrym roku. No co jeszcze mogę powiedzieć?
A w porównaniu do poprzednich lat, jak, trady-, jak można powiedzieć tradycyjnie to było yy, do tej pory, jaka różnica zauważy pan przy zastosowaniu tej technologii?
To znaczy, no nie musiałem najmować ludzi do plewienia przede wszystkim. To jest podstawa. To jest kilka tysięcy zaoszczędzone. Kolejna rzecz, no to, że zaoszczędziłem też na nawożeniu, bo, bo trzykrotne nawożenie po sto kilogramów to jest trzysta kilogramów saletry, czyli około sto kilogramów czystego składnika wystarczyło na, na nawożenie kapusty, gdzie norma jest około dwieście pięćdziesiąt do trzystu kilogramów czystego składnika.
Więc tutaj oszczędność już jest ogromna. No i oczywiście nawożenie z opryski herbicydowe. To jest, to też wykluczyłem całkowicie.
Całkowicie usunięte herbicydy, tak?
Tak. Pola, znaczy zostało mi rozsady, yy, tak około na trzydzieści arów i sąsiadowi brakło rozsady, więc mówię, to posadź na moim. Yy, I z tego pola, gdzie yy, on miał posadzone i ja, yy, on, yy, on zebrał około, około trzydzieści procent kapusty, która się nadawała do zbioru. Ja z tego samego pola zebrałem około siedemdziesiąt procent.
I obok siebie rosło to wszystko?
No, na tym samym polu, no przejazd tylko był, dzielił nas.
Mhm.
On, ja posadziłem wzdłuż pola, on posadził w poprzek pola, no tak mu pasowało.
Jaka różnica mogła być? Dlaczego tak się stało, że, że taka różnica była?
No ja zastosowałem tą maszynę, on nie. No więc, więc podejrzewam, że, że tak jak tutaj już było mówione wcześniej, yy, kwestia nawożenia podkorzeniowego, czyli roślina yy, nie, nie chorowała przez to, że ziarenko spadło gdzieś tam na liść, ten liść uszkodziło i potem choroby bakteryjne przez to uszkodzenie wchodziły. Być może też kwestia, nawoże, kwestia no, tego przewietrzania ziemi. On przejechał tylko raz pielnikiem i, i, i na tym koniec. Też wydaje mi się, że, że ma wpływ na, na, na to miał wpływ też sadzenie sadzarką równomierne i dokładne. On sadził zwykłą sadzarką tą tarczową, więc być może też kwestia głębokości sadzenia. Tutaj powiedzieć.
A tam z sadzarką pan sadził naszą, firmy Łuczak.
Tak, tak. No tą, tą waszą.
Mhm.
I ja tutaj już, bo mając tutaj sadzarkę firmy Łuczak dwurzędową z nawożeniem podkorzeniowym, zauważyłem, że, że jednak zdrowotność roślin jest dużo lepsza, kiedy, kiedy jest nawożenie właśnie pod korzeń, a nie posypowe. Bez względu na to, czy to jest zastosowana saletra, mocznik, czy, czy jakiś siarczan, czy, czy cokolwiek innego.
Czy y, zasilanie dolistne pan stosował, czy od, odpuścił pan, nie stosował pan nic?
Dałem jakieś tam, już nie pamiętam nazwy, raz przy, przy oprysku na, na, na mączniaka bodajże. Raz oprysk na mączniaka chyba dawałem. Jakoś... Nie, stop. Nie. Pryskałem na śmietkę. Na śmietkę w początkowym okresie, tak zapobiegawczo, żeby, żeby no już mieć pewność, że się tam nic nie, nie zacznie dziać. I na początek, kiedy rośliny, bo sadziłem bardzo suchą ziemię, żeby rośliny się jakieś tam zebrały, to, to już nie pamiętam nazwy środka, ale tym popryskałem i na tym koniec. W czasie okresu wegetacji dałem dwa opryski, przez cały okres dwa opryski na, na robaka i No i tyle.
Mniej robaka było?
Mniej, mniej. Rzeczywiście i nawet mniej było wciornastka, co, co zauważyłem na tych kapustach późnych przechowalniczych, natomiast na, na przemysłowej, kiszeniowej tego było sporo.
Mhm. To znaczy, że roślina była zdrowsza, broniła się przed chorobą i szkodnikiem, z tego wynika.
A w tym było mniej. Z tego wynika, że roślina była zdrowa i, i gdyby nie ten przerwa suszy tej, tej dwumiesięcznej, to podejrzewam, że główki byłyby ogromne
Mhm.
w tej sytuacji.